Nie wiem jak Wy, ale ja kwiatów to nigdy nie mam akurat dość, szczególnie na sukienkach, no bo wygląda się w nich tak troszkę romantycznie. Dzisiaj postanowiłam pokazać Wam jedną z oferty sklepu Kaskada Włocławek, którą polubiłam za kilka rozwiązań sprzyjających sylwetce plus size. Pierwsze z tych rozwiązań to jest trik dotyczący dekoltu, zwanego w serek albo w kształcie litery V. Lubię go za to, że pięknie przecina sylwetkę w korzystnym miejscu, no i ładnie eksponuje biust. Tutaj wraz z wiązaniami przy rękawkach 3/4, no i paskiem, ten dekolt stanowi ozdobę, bo krój naszej sukienki jest naprawdę prosty i to jest prawdziwa zaleta tej uroczej propozycji. Drugi trik to jest właśnie rękawek 3/4, najkorzystniejszy dla pań o figurze plus size, no bo pozwala pokazać najszczuplejszą część ręki, czyli nadgarstek, a schować resztę, z której zwykle dumny nie jesteśmy. No i na koniec słów kilka o kolorze. Czarny to jest prawdziwy sprzymierzeniec krągłych pań, ale jak ja to zawsze powtarzam, czarne od stóp do głów stajemy się nudne. Dlatego zachęcam, żeby ten kolor tak czymś rozjaśnić, rozświetlić. Kwiaty robią nam właśnie w tej sytuacji dobrą robotę. Do sukienki możemy dobrać klasyczne czarne szpilki czy botki, ale świetne będą też pasowały różowe czy amarantowe, no bo taki kolor ma wzór. Ja postawiłam natomiast na modną tej jesieni butelkową zieleń i takie szpilki założyłam. Te barwy także odnajdziemy na sukience. Urocze sukienki w jesiennych fasonach i wzorach czekają na Was na moim kanale na YouTubie. Zapraszam bardzo serdecznie na vloga modowego Marta Fotki Warta. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam.